Witam wszystkich. Zaczynam serial o rybkach akwariowych. Poznajemy gatunki ryb akwariowych. Dzisiaj w odcinku będzie naszym gościem rozbora klinowa. Bojownik tylko tak dla dekoracji pływa. Słuchajcie, jest to ryba stadna. Pięknie pływa w stadzie, nadaje się do akwarium ogólnego. Nie jest wymagająca. Temperatura wody 22-25 stopni. Jest wszystko żerna. Nie ma najmniejszego, widzicie, o problemu. Już wariuje. Myśli, że zaraz będzie kolacja. O, bojownik też. Nie ma najmniejszego problemu z karmieniem. Wiadomo, aby był pokarm w miarę drobny. Rybka z rodziny karpiowatych. Nadaje się do biotopu Azji. Do akwarium z brzankami również się nada, a także do ogólnego akwarium z danią, z kardynałkami, neonkami, ze skalarami. No w sumie jest to często kupowana rybka i myślę, że w większości akwariów jest gościem. Także naprawdę ją polecam. Tu jak widzicie z ciekawostek, o, mówicie nieraz, że bojowniki są agresywne, czy można trzymać z rybami. No proszę bardzo. Jak widzicie, naprawdę nie interesuje się innymi rybami. No dostał szału, myśli, że zaraz jedzonko będzie i zaczął poszukiwać. To jest bojownik strzępiasty. Co prawda nie o nim dzisiaj film, ale tak z ciekawości, jak już pływa, to już coś tam powiem. Rozbora dorasta do 4 cm. Osobniki, jakie sprzedajemy, mają 2 cm, 2, 2,5, tak maksymalnie. Są to ryby młode, zdrowe. Do tego towarzystwo kieryski, tu akurat jest panda. Są też mile widziane. Także pamiętajcie, jak chcecie sobie wypełnić strefę środkową w akwarium, to naprawdę polecam stado brzanek. Oczywiście w zależności od wielkości zbiornika, przy 60 litrach niech to będzie około 10 sztuk, przy setce może być już 15. Wiadomo, przy 300 litrach może być tutaj stado 30-40 sztuk, będzie na pewno pięknie wyglądać. Także słuchajcie, jak się podobało, łapki w górę, subskrybujcie kanał i zapraszam na kolejny odcinek. Pod linkiem w opisie filmu macie link do kanału, do YouTube i do linku do ogłoszeń. Także zapraszam wszystkich i jeszcze raz cześć, trzymajcie się.